Już kilka minut po wypaleniu papierosa poziom nikotyny w organizmie szybko spada. To podnosi chęć zapalenia kolejnego. Dlatego tak trudno zerwać z nałogiem. Rozwiązaniem jest Desmoxan. Substancja aktywna Desmoxanu blokuje głód nikotynowy, wypiera nikotynę z organizmu i uwalnia od nałogu w dwadzieścia pięć dni.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Desmoxan. I już nie palisz.
Dlaczego tak wiele Polek zmieniło swoje witaminy i minerały na Vitotal dla kobiet?
Bo zawiera aż dwadzieścia trzy witaminy i minerały w wysokich dawkach i skutecznie wzmacnia organizm.
Vitotal dla kobiet ma też potrzebne nam składniki roślinne i aminokwasy. Kompleksowo wspiera zdrowie.
Począwszy od kondycji paznokci, włosów i skóry,
poprzez łagodzenie stresu, mocne kości, aż po prawidłową pracę tarczycy.
Vitotal dla kobiet to dla nas najlepsze rozwiązanie.
Vitotal dla kobiet. Więcej niż witaminy.
Dobra, Leszcze, który zajumał mój dezodorant? A kto chciałby cię wąchać? A kto chciałby cię wąchać? Dan, zjedz Snickersa. Po co? Bo jak jesteś głodny, to zaczynasz strasznie gwiazdorzyć. Lepiej? Lepiej. Nie jesteś sobą, kiedy jesteś głodny.
Zaskoczony? A to dopiero początek. Poczuj komfort płynnego przyspieszania z najnowszą siedmiostopniową dwusprzęgłową skrzynią biegów w nowej Kia Ceed. Teraz nawigacja z systemem informacji o natężeniu ruchu drogowego gratis. Nowa Kia Ceed. Już w salonach.
Na wszystkie przerwy, które kochacie. Na przerwy przed drugą połową. Na przerwy, gdy szef miał przerwę. I przerwy nie z tego świata. To dla Was KitKat w jeszcze bardziej mlecznej czekoladzie. Czas na przerwę, czas na KitKat.
Sponsorem programu jest producent nowych pastylek Amolowe na gardło z miodem i witaminą C.
Na program zaprasza producent.